Hejo, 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 z tej strony Floni i moja koleżanka Mysza.
Hejo!
E, dzisiaj będziemy nagrywać tor przeszkód na ślepo, a więc, no co, przygotowuję myszy e, tor przeszkód na ślepo.
Lecimy!
Ej, najpierw coś zawiązuję oczy. E, I będę ci mówiła prawo, lewo i no, dobra, to ty idziesz do toalety, a ja będę z wami w tym czasie, żeby pokazywać wam, jak ustawię tor dla myszy.
Ok. Zaczynamy! Woo!
Uh! Dobra, zmiana planów, mysza jest za mną, ale ja nie będę mówiła poszczególnych rzeczy, gdzie jak, wy będziecie po prostu to widzieć. A ona jest odwrócona do nas tyłem i je sobie zapiekankę. Tak, możesz pomachać, ale nie patrz. Mhm. I ja teraz się nie patrzysz w tył ani razu. A my zaczynamy. Dobra. A ty nie patrz się, no weź nie oszukuj, no weź nie oszukuj, no ale. Dobra, odłożymy sobie to tutaj, o w ogóle ten szalik. Weźmiemy to coś, nie pokazuję co i ty nie możesz patrzeć, no. I kładziemy to tu. Tak, kładziemy to tu. E, odsłaniam, abyście mieli lepszą jakość nagrania. I będzie trzeba... Hop. Dobra, mamy to. I teraz... Ej, no weź przestań.
Ja nie widziałam nic.
Dobra, ale przestań. Mam na ciebie oko. <laughs> I dajemy teraz to coś. To takie coś, o czym nie mówię. <laughs> Tak, żeby to zrobiła. Dobra. Mm, może już to widzicie. Hop, hop. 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 Okej. Teraz weźmiemy o czymś, o czym nie powiem, a ona nie będzie na to zwracała uwagi. Jest to to. I to zrobimy jakoś tak o. Bo tu jest takie coś i oto to oprę, wiecie? Hop. Poczekajcie, bo nam tutaj statyw się dość. I możemy w sumie zrobić drugie coś takiego. I dać to tu. I w sumie to to odwrócę. Jezu, co ty tam oglądasz? To ja już ustawię. Ustawiłam mój tor dla myszy i teraz jej zawiązuję oczy, jeszcze się odwracaj. I nagramy wam, jak to wygląda. Dobra, mysza już tam stoi i jest gotowa.
Co to?
Zaraz ją biorę i no co, nagrywam. Dobra, baba. Ja będę tutaj stała obok i ci mówiła. Przejdź twoje lewo, tak, prosto, prosto. Lewo, lewo, prawo, znaczy się, prawo, prawo. Uwaga, uwaga, już się nie ruszaj, już się nie ruszaj. O, ja cię przepraszam, nie nagrałam jej. Znaczy nagrało się, ale no. Teraz tak. Daj na to kolano.
Poczuj, uwaga, poczuj. Drugie. Uwaga, przejdź, przejdź, przejdź. Uważaj, aby się nie zabić, bo będzie... Teraz podnieś nogę. Daleko, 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 szybko. Szybko i przejdź przez kulę. Kulę nie <laughs> zraziłam. I każdy chyba będzie miał po takie dwa tory, a ty gdzie już idziesz? E, no i co, teraz mysza, możesz zdjąć oczy. Tak wyglądał twój tor, ale możesz zdjąć oczy, baba. Tak wyglądał twój tor.
O!
A teraz ty możesz robić mi, ja będę też tak sobie patrzyła w telefon.
Dobra, lecimy!
I tutaj wam mysza dalej na... Możesz nagrywać.
E, dobra, e, Marika...
Ja jestem tu, ale nie patrzę.
Marika teraz nie patrzy, właśnie idzie tam usiąść gdzie ja. A teraz ja będę jej robić tor przeszkód. Okej. No to bierzemy na pewno tą piękną rzecz. Ona jest bardzo, bardzo ładna. I roz... i kładziemy ją na podłogę. Dobra, mam nadzieję, że Marika się przy tym nie zabije. Następnie położymy na podłogę to. I...
Ej, boję się, co ty mi robisz, nie?
No, bój się, bój się. O cholera. Dobra, na szczęście nie spadło. Dobra.
Ej, ogólnie musisz bliżej stanąć.
Kolejne rzeczy będą się znajdowały. Mamy te rzeczy i kładziemy je. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. Tak, żeby baba nie miała łatwo.
I ty mnie nie zabijesz, nie? I ty mnie nie zabijesz?
Yy, nie wiem.
Serio.
To się zależy, jak na to patrzy. Dobra, mm, jednak inaczej to kładę niż tak, jak było planowane.
Ogólnie trochę sobie przejrzałam kanał, już dobiliśmy trzysta, czterysta trzydzieści sześć i zapraszam na kanał Ploni, subskrybujcie!
Dobra, Marika zaczyna. Dobra, yy, zaczynamy. Okej, no to yy, Marika sobie wiąże oczy i zaraz lecimy z torem.
To zrób cięcie i ja sobie zrobię. Loni.
Mm.
Kręcę się by było jeszcze.
Dobra, zaczynamy.
Ej, ogólnie gdzie? Ja mówię teraz do kamery, ty jesteś tu, nie?
Tak.
I ja teraz mówię do kamery. Witajcie, to jestem oto ja i wpadajcie, zanim przejdę ten tor, to zostawcie subskrypcję na tym kanale.
Dobra, lecimy. Idziesz prosto przed siebie, przed siebie, <laughs> przed siebie.
Jezus, ja się boję.
Idź przed siebie. Teraz obróć się w twoje prawo.
Tu?
Tak. Nie.
Boję się.
Tu. I teraz podnieś jedną nogę do przodu. Do góry, do góry, do góry.
Nie wiem jak daleko.
Rozkrok. I skok! Dalej, dalej, druga. Dobra. Teraz jedną nogę połóż na coś, co wyczujesz. Na to. Na to.
O, tu jest poduszka, nie?
I teraz stań na niej na nogach.
Ale to nie równowaga.
Dobrze.
Dobra, Marika idzie dalej.
Ej, to coś jest...
I teraz musisz podskoczyć. Tak daleko. Hop! Dobrze! Dobra, zdejmuj swoje, swoją opaskę i zobacz, jaki miał tor.
O Jezus, ej, mam takie, wiecie, że w ogóle ta poduszka tutaj, ona wydaje się prosta, ale ona jest niestabilna. Ja miałam takie i tak, wiecie, tak chwiejcie się. A więc tak dziwnie.
No.
Dobra, to co, teraz szykuję dla ciebie kolejny tor.
No. Lecimy!
Dobra, ogólnie mam zaraz pomysł, który zaraz wam powiem, ale to muszę cichutko do kamery. Dobra, ogółem mój plan na tor jest taki, że nic jej nie zrobię i będę udawać, że ona ma to przejść. A więc jestem mega ciekawa, jak ona to zrobi. Ja po prostu, no wiecie, nic jej nie zrobię, a więc... Dobra, tak właśnie zrobimy. Dobra, ja już skończyłam moje i idę zawiązać misi oczka. Dobra, ja już mam myszę. I poczekaj, poczekaj, bo ci tutaj mam nadzieję, że na nos. Muszę ci pociśnić. Dobra. I teraz tak, chodź za mną, naprowadzę cię. I teraz tak, nie ruszaj się. Dobra, nie ruszaj się, bo wejdziesz w to. Podnieś nogę. I jak najdalej postaw. Teraz drugą tam. Dobra. Teraz przejdź trochę bardziej w lewo, twoje. Twoje lewo, czekaj, ustawię kadr. Nie, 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 twoje lewo, bo zaraz nie przejdziesz i do przodu. Już! I teraz postaw, skocz tak też. Okej, git. Możesz odsłonić oczy i zobaczysz tor.
Ja
A jej reakcja była komiczna. Teraz się skapnęła, że ona nic nie robiła.
To dlatego...
Dobra, to teraz ty mi ustawiasz tor.
Okej. Dobra. No to moim pomysłem jest po prostu genialne.
Lala. Ulka, cześć. Już?
No. Dobra.
Czekaj, bo cię nie słyszę. Szturchnij mnie, jeżeli mogę.
Okej. E, dobra. Mm, no to Marika, proszę.
Ja wiem, że ty spapugowałaś i też nic nie zrobiłaś. Albo zrobiłaś jedną przeszkodę.
No Marika, idź prosto!
Chcesz tę kulę?
No idź.
Proszę.
Przewróciłaś tą kulę. I przeszło się w prawo. Dobrze, Marika, brawo. Okej, okay, idź prosto.
Ja wiem, że ty zrobiłaś to samo, co ja. Mogę sprawdzić?
Nie.
Ewentualnie zabiję.
Nie, idź prosto.
No ja wiem, no.
Stop!
Babo, za krótko ci to wyszło.
Nie, jeszcze idź prosto, idź jeszcze prosto. Idź, idź, idź. Tu. I teraz podnieś jedną nogę. Jak najdalej, ja?
<laughs> Nie, no czuję coś tu.
No idź dalej! <laughs> Ja pierdolę.
Wystawiałeś statyw?
Idź dalej.
I dalej, dalej, dalej. I teraz serio, me, y, mega wysoko skocz. Ale tak, y, tak no, o, o, teraz, hop! Dobrze!
O Jezus Maria, przecież ona ci da tylko odkurzacz. I jeśli odcinek wam się podobał, to zostawiajcie, pamiętajcie suba i lajka na tym kanale. I ocencie, który tor jeden, dwa, trzy czy cztery był najlepszy w komentarzach. A my z was żegnamy. Pa!